Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj zapraszam Was na przepyszne ciasto pod wdzięczną nazwą Śliwkowa Pokusa. Jest wilgotne, mięciutkie i znika w mgnieniu oka. To idealny deser na jesień, na popołudniową kawę albo jako słodka niespodzianka dla rodziny. Gwarantuję, że po jednym kawałku będziecie chcieli więcej. A teraz zapraszam do oglądania. Do jego przygotowania będą nam potrzebne jedna kostka masła o wadze 200 g, pół szklanki cukru, jeśli lubicie słodsze ciasta, dodajcie więcej, 2 opakowania cukru waniliowego, 4 jajka w temperaturze pokojowej, 250 g mąki pszennej, 1 budyń śmietankowy bez cukru o wadze około 40 g, 2 łyżki kakao, 100 ml mleka, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, 250 g śliwek oraz cukier puder do oprószenia ciasta po pieczeniu. Rozpoczynamy od roztopienia masła. Bierzemy mały garnek, przekładamy masło i roztapiamy na małym ogniu. Roztopione masło ściągamy z ognia i studzimy. Do misy miksera wbijamy jajka. Wsypujemy cukier oraz cukier waniliowy i miksujemy przez około 2-3 minuty. Wlewamy rozpuszczone masło oraz mleko. Ja wymieszałam sobie masło z mlekiem, dzięki temu szybciej wystygło. Przez chwilę miksujemy. Przesiewamy mąkę oraz proszek do pieczenia. Przez chwilę miksujemy na wolnych obrotach. Połowę ciasta przelewamy do osobnej miski. Do miski wsypujemy kakao, mieszamy. Gotowe. A do drugiej wsypujemy budyń i również mieszamy.
Gotowe. Przygotowujemy sobie formę do pieczenia. Moja ma 24 na 24 cm i jest wyłożona papierem do pieczenia. Wlewamy jasne ciasto, a następnie ciemne. Możemy zrobić takie wzorki. Przygotowujemy sobie śliwki. Śliwki przecinamy na pół. Odpestkowujemy i układamy skórką do dołu. I tak przygotowane ciasto, śliwkowa pokusa, wkładamy do piekarnika nagrzanego do 175 stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu, na środkową półkę na około 50 minut. Ciasto gotowe, pozostawiamy go do ostygnięcia. I tak wygląda to przepyszne ciasto w środku. Jest mięciutkie, puszyste i przepięknie pachnie. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.